Witajcie, z tej strony GamePlayFire, a to jest BioShock Infinite. Już etapik drugi, etapik trzeci. No, zaczynamy. Dobra, więc jesteśmy tu, gdzie skończyliśmy. Widzą mnie przez to? Ciekawe, jakbym się spróbował zakraść. Gdzie mam kulę? Kula. No kurwa. Tak, już. Jeszcze nawet nie trafiłem chyba. Jezu, nie mam soli. O, czekaj, jest. Zbieraj, zbieraj. Co? Co? Ja pierdolę. Jaki kurwa kość... Nawet mi brakuje mi słów już. Kurwa, tam masz. Co mi strzelacie w maszynę? Moje śmierdzące. Tutaj jakiś śmieć. Wow, wow, wow. Ty kurwa. Ej, co? Yeah! Dobra. No, no.
Masz. Taka byłaś odważna. Nie, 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 nie. Idź mi stąd. Dobra. Chyba ucichło jak na razie na jakiś czas. Dobra, pozbieramy tutaj co mamy pozbierać. Wezmę se te... Kurde, co to tam jakieś ptaki? Kruki, tak? Dobra. Wszystko zebraliśmy chyba stąd. No dobra, tam jeszcze nie idziemy, jeszcze tutaj. Zajrzę. O, chyba. Nic z tego, coś tutaj takie podświetlone. No nie ma tych. Pusto. Jednym słowem pusto. Dobra, biegniemy. Czekaj, każdy z czymś innym, tak? Ten z tym. O, no to zaraz go. A stać mnie chociaż? Po co ja to zrobiłem, jak mnie nie stać? O Jezu. Dlatego... Dobra, weź. No dobra, to tego chociaż mogę... A, no dobra, dobra. Fail. Tak. Dobra. Idziemy. O. Wow! Dobra, wow, ale nic nie widzę. O, bajer, bajer. Cicho mi. No tak, no, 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 no. No, kolumna. Coś tu jest, czy? Co to, ketchup, czy? A nie, browarek. Życia. Wow, wow. Wreszcie coś tutaj sobie władowaliśmy. Teraz w którą stronę? W tą. Wow! Aha, dobra. Ale mnie zamroczyło.
Dajesz tu gnito. A jak tu wszystko przeszukam, nie, nic nie będę słuchał, bo mnie to nudzi. O Jezu, kto tam teraz na GG pisze? Sorry ludzie, na chwilę. A to kolega z życzeniami na GG, tak, teraz mam filmik. No zajebiście. Dobra. Sorry za to, że mi kolega napisał. No ale jakoś tak wyszło. Czyli coś otworzyłem ten dźwignią, ale... Aha. Wow, ale szybko. Nie, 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 nie. Cicho mi.
He's gone to ground.
Nie zauważyli?
Gonna start busting down some
Nie chcę wiedzieć, co to jest.
You know what kind of swells in here?
Da się tym sterować? Ojej, karan.
Fitzroy's got them all trained like dogs. They go for the throat.
Dobra.
He draws blood today. Today of all days.
No i... Czyli jeszcze ktoś tu jest.
Another skyline up above. Somehow get some elevation, I could probably reach it.
Dobra, kto tu jeszcze został? No, najwyraźniej nikt. A czyjś głos słychać wyraźnie. O, tu sól widziałem. A, nie mogę zebrać. Mogę tu wskoczyć? Nie! O. Jezu. No, wyskocz tylko. Dobra, zrobimy taką akcję. Co? W ogóle mam jakieś płonące uderzenia. Co to jest? No, znaczy no, nie będę narzekał.
Zejdź mi z drogi, patafianie. No. Pozbyliśmy się tu na razie ludzisk. Aha. W T. Zdecydowanie. Jak wysoko. Wow. Jaki assassin.
Stand down!
Wejdź na górę.
He who crossed the Delaware with flaming sword and the wings of angels.
Ha, nie zobaczyli mnie. No tak. No, to w sumie jak mnie mają zauważyć. Sobie zeskoczę w takie miejsce. Jakbym to... Nie zrozumiałem. Coś mi się wydaje to zbyt proste. Halo, jestem bandytą. Właśnie klikam dźwignię.
I know why you have come, false shepherd. I see every sin black into your soul.
Ej, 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 ej. O kurwa.
Wounded Knee, the Pinkertons, the drink, the gambling, and of course,
Oho! Na wszelki wypadek. Nigdy nic nie wiadomo.
and now, to repay a debt, you've come for my lamb.
Headshot! Boom, headshot. Dobra. No jest.
But not all debts can be repaid, Booker.
You don't know me, pal.
Prophecy is my business, Mr. DeWitt, as blood is yours. You know why these men will die for me? Because I have seen their future and their glory, and hence they
O Jezu, to gadanie.
What brought you to Columbia, Booker?
Ludzie.
Bring us the girl and wipe away the debt? This will end in blood.
Nie mogę się tu niczego złapać.
Then again, it always does with you, doesn't it? It always ends in blood.
Wow.
You've come to lead my lamb astray, but thy crook is bent and thy path is twisted.
Wow. Jak on to zrobił?
Go back to the Sodom from which you came.
Dobra, szybko, zanim się ten opamiętają. I będzie źle.
Go back!
Ło, co?
Holy shit.
Jak ja mam tu wskoczyć?
Aha. Zejdź mi z drogi. Niedoczekanie twoje. Nigdy mnie nie kilniesz. Dobra. Idziemy. Pogadaliście, panowie? No.
I gotta find the controls to take this thing to Monument Island.
Tak, już ten, to akurat nigdy nie za późno, żeby wziąć sól sobie. Tych drzwi. A nie, mogę. Powinienem najpierw. Przyjdę tu zaraz może. Nic. Dobra, idziemy się tej zakonnicy spytać, czy kto to jest. Najpierw sobie ochapię wszystkie rzeczy, bo jak już mam z nią gadać, to zaraz się zacznie.
It's okay. I'm not gonna hurt you.
No kurde!
Okay, you sure I can get this thing going?
The Lord forgives everything.
O, to ten dziadek.
I'm just a prophet, so I don't have to. Amen.
Co? Wow! Wow, wow. Ja pierdykam. Fucking shit! No co? Cholera. Co, poważnie cholera? On też to samo powiedział, to i tak. Wyskakuj, a nie. Jaki psychol. Jaka dziwna baba ty, Jezu. Tak chciało mi się gadać z nieznajomymi. No dobra, pełne wszystko. Damy radę. Dobra, opuszczamy obszar. Dobra, gdzie my jesteśmy?
Monument Island.
O.
Wonder where they got a locked from this place.
Wyschło. Ja przepraszam, może tu ktoś jest. Może mi otworzyć. Dobra. Aha, no i problem z głowy. Sam se przeszłem.
A pierwsze co zobaczył to... Łe, ale śmierdzi. Łe. Ja nie wiem, co to jest nawet. Dobra, zaraz tam pójdziemy, tylko jeszcze... A, malowało się i piło. Dlatego tak nie pomalowane to. Mogę wyjść? A to jest dobra. Idziemy.
What's this?
Aha, wzrosta. Może powinienem się najpierw rozejrzeć, zanim kliknę. Dobra. Teraz koniec śmierci, klikniemy tam.
Please do. Huh.
To co? Aha. Dobra. Idziemy dalej.
What are they doing to her?
No dobra, w każdym razie nie da się tam przejść. No nie da się. A, czyżbym teraz miał nieprzyjemności? Dobra. Luz. Jeszcze tu zajrzę. Jakiś społeczeństwo mieszkał?
They've been watching her.
Gruszka, kurwa. Czekaj. A nie widać mnie. Nie no, zostałbym trochę dłużej, ale wiesz, mam parę spraw do załatwienia, no i ja będę się już zwijał na razie. Tak, dobra. I zaraz będzie pewnie gadanie. O, ale w uszach pisło. O.
Winda. Dobra. Aha. Dźwignia. Ja chcę ci torbę. Dobra. Trąbka czy to.
Dressing room. That's where we need to go.
Dobra, damy lekkiego sprinta, bo długo by nam to zeszło. Aha. No, a nie, myślałem. Jezu, jak się wystraszyłem, myślałem, że znów ktoś brał. Kto to jest? O, to nie jest ta ze zdjęcia na początku ta Elizabeth? Hej! Otworzyłabyś mi drzwi z łaski swojej? No, dziękuję. A, to ta będzie co mi pomagać, itd. Chyba itp. Ona w tej grze będzie mi pomagać, podnosić pieniążki, podawać broń i to wreszcie jest jakiś początek dobry. Dobra. Znowu ona? A, do Paryża chcę pojechać, tak? Weź!
Whoa! What
What the fuck? Ja pierdolę. Aż szyba pękła chyba.
that was. It's got nothing to do with the job at hand.
O, najpierw ci te. No. A co? No. Otwieraj. Jak zawsze pewnie mnie coś fajnego ominęło. No.
This job's getting worse all the time.
Dobra. Co tym razem? Aha. Pierdu, pierdu, będzie wiosna i tak dalej. Dobra.
Library.
Biblioteczka. Ładnie, sprytnie, kulturalnie przejdziemy sobie tam. Nie wiem, co się teraz stanie.
Holy shit. All right. I can do this.
Ja bym się chyba zesrał na jego miejscu, a nie? Ale wiecie. Dobra.
Zanim to stanę, to się rozejrzę, dobra. Nie, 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 no nie. No nie, i teraz ta. Ale co ja ci zrobiłem, weź. Ała, no zostaw tę książkę.
Will you stop it? Not here to hurt you.
Who are you?
My name is DeWitt. I'm a friend.
No to jest ta Elizabeth.
Come to get you out of here.
Get away. Are you real?
Real enough.
A co się z palcem stało?
He's coming. You've got to go.
Why?
You don't want to be here when he gets here. Just a minute, I'm getting dressed.
Get you out of here.
There's no way out. Trust me, I've looked. Stop it, you're too impatient. That's enough.
What about this?
What about it?
This is the way out, isn't it?
What are you... Give it to me.
Nie chcę wiedzieć, co się zaraz stanie. Szybciej. Dobra, pani przodem.
It's a way out.
Ej! Co? Co, kurwa? O nie, dobra, myślałem.
Come on, this way.
No tak, ale... Ja pierdolę.
It's his job to keep me locked up in here.
Zaraz to się tu wszystko rozsypie, jakieś stare dziadostwo.
We'll see about that.
Who are you? Why did you come here?
Ha, będę szybszy. No nie. Ścigamy się, kto pierwszy do drzwi.
This way, come on!
No.
Wait!
Hurry! What?
O kurwa, co to za... Skacz, bro.
Call the elevator!
What?
The hell is... Press the button!
Ja zaraz to załatwię. Jednak się myliłem.
They were watching me? All this time. Why? Why did they put me in here?
Skąd ja mam wiedzieć?
What am I?
Wiem tylko, że dupa mnie boli od siedzenia i se muszę
What am I?
You're the girl who's getting out of this tower.
wstać i siąść. O. Co? Woohoo! Tak. Lepiej nie mogło być. Spierdalaj. Ha! Szmato. Chyba już.
This way.
We have to keep moving.
Carrying the bill to the car.
Co?
Careful, Elizabeth!
How do you know my name?
Not now!
There's a door up here!
A co ty już taki na ty? No ja już otworzę.
Out of the way, let me try.
Są jakieś może guziki? Nic. Zawsze lubiłem takie gry, co się trzeba było klikać, żeby się uwolnić, na przykład Tomb Raider. Tak, był tak w Tomb Raiderze? W tym najnowszym? Chyba tak. No tak, jeszcze wyżej. No, dzida przez... Yeah. O, ładnie wszystko się posypało. Ale zaraz jebnie? Jezu, łapa to chyba zostali, że on tak już długo trzyma. No chłopie, weź się ogarnij. Pięknie. Użyj magii czy czegoś! Skoro umiałeś zobaczyć Paryż, no to weź coś zrób. No tak. O kurwa. Jakiś wielki gołąb. Zostaw mnie wielki gołębiu. Ja straciłem przytomność, ale jak zawsze w takich grach ona mnie wyłowi albo ktoś inny. Nie? Nie zapłacę podatku za prąd. Co? No proszę bardzo, dziewczyno.
What do you want with her? Tell me what you want with her. Are you going to hurt her? Tell me what you want!
Cisza, dobra. Idziemy. Aha.
Anna? Anna!
Aha, jakaś Anna. Anna.
No, jak wiedziałem.
Emma. Emma.
No, it's me, Elizabeth. Are you all right?
Where am I?
Back in the land of the living. Here, let me.
I'll be fine.
You almost drowned. You need to...
I said I'm fine. Just give me
Do you hear that? Oh, it's music.
that. Go on, I just see it.
Oh, okay, I won't be long. I won't be long, Mr. DeWitt.
Aha, no dobra. Ale biało i daje w gały. O Jezu. No i po co żeś tyle chlał? O. Dobrze, to chyba było na tyle w tym etapie tych wielkich ptaków i tego wszystkiego. Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, a komuś się nie podobało, takim sknerom, to łapka w dół. I nie zapominajcie komentować. No, zależy. Wystarczy łapka w górę. No dobra, to cześć.